Halo, dzień dobry. Chciałem tylko przekazać, że ruszyła już platforma travelworld.com. Jest to strona od grupy MyWorld. Działa ona zupełnie tak jak Booking.com. Można też już pobrać, widać aplikacje, są specjalne promocje, ale wyróżnia się ona tym, że za każdą dokonaną rezerwację mamy zwrot pieniędzy, tak jak widać 2% od każdej rezerwacji plus punkty. Jest też aplikacja, jeszcze się do niej nie logowałem. Można sobie przeczytać wszystko co i jak. W aplikacji widać wszystko śmiga tak jak powinno. Za wszystko jest zwrot 2% oraz punkty, za które są dodatkowe rabaty. Więc mega, mega jest to rozwiązanie i dodatkowy element do naszej grupy MyWorld. Jeśli jeszcze nie korzystasz z programu Cashback World, czyli takiego, który zwraca pieniądze za zakupy, do odebrania masz u mnie 55 zł na stronie łukaszpiekarski.com, także zapraszam, łukaszpiekarski.com. Dostaniesz bonus 55 zł, który możesz wykorzystać między innymi jako dodatkowy zwrot w takich hotelach, korzystając z platformy. Na razie, cześć!